Bo większość z nas, słuchajcie, myśli, że żeby osiągnąć super umysł, to trzeba zrobić coś ze swoim umysłem. Trzeba wziąć wie- więcej e, tych suplementów, trzeba jakieś ćwiczenia wykonywać. A to jest u podstaw mylne założenie. Ponieważ twój super umysł nie mieści się w twoim umyśle, w bani ci się nie mieści. A, literalnie. A super umysł nie mieści się nam w baniach. On nie znajduje się w naszym umyśle, on nie znajduje się w naszym mózgu, on nie znajduje się nawet w naszym ciele. Super umysł to coś zupełnie innego i tak możemy mieć do tego dostęp. Słuchajcie, w wiedzy wedyjskiej to, co uznajemy za umysł, to tak naprawdę cztery, cztery niezależne siły. Buddhi, tożsamość. To, to ta, co teraz do was gada. Tak, to, to jest buddhi. Cześć, ja jestem buddhi. Buddhi to jest intelekt. Tak. Kolejny. Ankara, tożsamość. Tożsamość to ta, która decyduje, co widzimy. No, ta, która ustawia nam tunel rzeczywistości, tunel percepcji. Bo wiecie, że my nie widzimy całej rzeczywistości, tylko widzimy jej bardzo skromne wycinki. Manas. Gigantyczna pamięć, która przechowuje dane z przeszłości. To jest to, do czego odwołujemy się, robiąc e, testy kinetyczne. I chitta. Czysta inteligencja bez śladu pamięci. I chitta, mówiłam wam, w naszym mózgu występują takie komórki, że my sami nie jesteśmy boscy, jako, jak, znaczy jesteśmy boscy, ale nie jesteśmy bogami, ale w nas występują elementy, komórki, które są w stanie słyszeć umysł Boga, absolut. I no nie tylko słyszeć, ale są w stanie replikować fale umysłu Boga i je wysyłać, fale umysłu Boga. I chitta, ta czysta inteligencja, to jest właśnie to, co nam daje do, dostęp do absolutu, a według wiedzy wedyjskiej, używając nomenklatury wedyjskiej, chitta daje nam dostęp do Akash.